Cześć, z tej strony Tomek Lach. W tym krótkim filmie chcę Wam pokazać, jak usmażyć idealnego, perfekcyjnego łososia. To jest coś, z czym wiele osób ma problem, a tak naprawdę trzeba znać dosłownie kilka prostych zasad, żeby łosoś z patelni zawsze wychodził soczysty w środku, mięciutki, a z zewnątrz, żeby zdążył się nawet troszeczkę skarmelizować i miał taką fajną skórkę. Więc co musicie zrobić? Po prostu rybę trzeba przyprawić troszeczkę solą, ulubionymi przyprawami, ale równie dobrze możecie usmażyć łososia sauté i na patelni rozgrzewacie dość mocno tłuszcz. Ja preferuję masło klarowane, ale równie dobrze to może być jakiś olej do smażenia. I ważne jest to, żeby patelnia była dość dobrze rozgrzana. Im większa temperatura zaatakuje rybę, tym szybciej i ładniej zetnie się jej mięso i tym więcej soków zachowamy w środku. I co jest ważne, to łosoś nie powinien lądować na patelni zaraz po wyjęciu z lodówki. Fajnie, żeby on jednak miał te 20 minut przynajmniej na to, żeby mięso trochę się ociepliło do temperatury pokojowej. Jeżeli chodzi o takie bardzo szczegółowe, wręcz naukowe podejście, to łosoś jest gotowy, jeżeli jego mięso w środku osiągnie temperaturę około 60 stopni, wtedy jest soczysty, ugotowany. Natomiast my nie będziemy aż tak tutaj dokładnie wchodzić w sprawę. Ważne jest to, że zaczynacie smażenie od strony skóry i czekamy, aż zacznie się tutaj coś ciekawego dziać, jeżeli chodzi o kolory. Na ten moment zostawiamy go w spokoju i pozwalamy się podsmażyć zwykle przynajmniej około 3 minuty. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że chodzi o kawałki, które mają taką standardową grubość, mniej więcej 2-3 cm. Jeżeli macie bardzo duży kawał, gruby kawał łososia, no tutaj tego czasu potrzeba trochę więcej, a nawet ja bym sugerował zastanowienie się nad tym, żeby podsmażyć go wstępnie na patelni, a potem jeszcze włożyć do piekarnika, żeby tam sobie doszedł. Natomiast to jest już zupełnie inna historia. W tym filmie chodzi o podstawy. Moim zdaniem ważne jest to, żeby nie obracać ryby tam i z powrotem, może się rozwalić i nie będzie się też smażyć fajnie, równomiernie z obu stron. I ważne, żebyście wiedzieli, kiedy jest ten odpowiedni moment. A ten moment jest wtedy, kiedy ona już, jak widzicie, zetnie się praktycznie do 2/3 wysokości w tym najgrubszym miejscu, bo to znaczy, że będzie potrzebowała już naprawdę niedużo czasu rybka na to, żeby dosmażyć się z tej drugiej jeszcze surowej strony. Nie przejmujcie się też, jeżeli czasem coś troszeczkę bardziej się zadymi. Najczęściej jest to kwestia po prostu tego, że na patelni troszkę przyjarały się przyprawy, których użyliśmy. Co jest ważne, to to, że ja przez cały czas smażenia staram się utrzymywać nie za dużą temperaturę, czyli taką, żeby ryba się smażyła, ale tak, żeby nie zdążyła się spalić z zewnątrz, zanim właśnie te 2/3 jej wysokości nie zdążą się ściąć. I jeżeli chodzi o moją kuchenkę, to w skali od 1 do 10 ja najczęściej smażę łososia na szóstce. Po mniej więcej 2 minutach smażenia Od strony już, gdzie nie ma skóry, odwracacie z powrotem rybkę, wyłączacie grzanie pod patelnią i ona potrzebuje jeszcze jakichś mniej więcej 30 sekund do minuty na to, żeby już właśnie bez grzania dogotować się do końca i żeby była idealna. Widzicie, teraz jeszcze jest minimalny ślad tego, że łosoś jeszcze nie jest całkowicie ścięty, natomiast on już ma tak wysoką temperaturę wokół siebie, że to mięsko spokojnie dojdzie do idealnej konsystencji i nie będzie ani trochę surowe. No i słuchajcie, łosoś już wylądował na desce, odpoczął sobie. Powinien być w środku idealny. Z zewnątrz jest super chrupiący. Jak go mocniej nacisnę, to widać aż, że wypływają z niego soki. To są wszystko bardzo dobre znaki. I proszę, traktujcie to wideo jako taki poradnik i sposób na oko, bo tak naprawdę w ten sposób tylko dojdziecie do mistrzostwa, jeżeli będziecie łososia próbowali smażyć. Proszę bardzo. Jeżeli będziecie próbowali go smażyć nie jeden raz, nie dwa, ale więcej, wtedy praktyka czyni mistrza i zostaniecie mistrzami łososia z patelni tylko i wyłącznie, jeżeli nie będziecie się zniechęcać i oczywiście będziecie stosować te kilka trików i porad, które pokazałem Wam w tym filmie. To już koniec. Ja zabieram się za jedzenie tego fantastycznego łososia. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. Dajcie łapkę w górę albo w dół. Chcę zobaczyć, czy takie wideo Wam się podobają. No i widzimy się następnym razem.